Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Meldujemy się z Zakopanego, a przed nami dzień pełen atrakcji, tylko że z tych atrakcji nie będziemy dzisiaj korzystać sami. Stasiek już gotowy na dzisiejsze przygody, tak? Oliwka jeszcze na górze? Oliwia, oprócz mnie, taty, ciebie i Stasia, kto przyjechał z nami do Zakopanego?
Labubu.
Samochód.
Samochód przyjechał?
No tak, na co miał przylecieć?
Dobra, nie pytam ciebie w ogóle o zdanie. Co, co, że przy... kto przyjechał?
Labubu.
No więc dzisiaj, uwaga, Stasiu i Oliwia, spędzamy cały dzień z...
Labubu!
Samochodem!
To ty sobie siedź dwadzieścia cztery godziny w samochodzie.
I kupujemy Labubu!
Kupujemy? Ja myślę, że, że nie kupujemy, bo zobaczcie, co tutaj jest. Eee, mamy te pudełeczka, dwa zostały już wczoraj otworzone i mamy jeszcze e, dwa z tej serii. Wow, stać tutaj mi. I za chwilę wylosujemy sobie każdy po jednym Labubu i każdy będzie musiał pilnować swojego Labubu, zapewnić mu atrakcję, no i jak najlepiej spędzić z nim dzień. Tylko nie wiem, czy nasz dziad szanowny będzie chciał brać udział w tym naszym dzisiejszym challenge'u. Nie będzie, kiwa głową, czyli będzie tak. Stasiu cały dzień z Labubu w Zakopanem. O, tutaj jest Labubuś Stasia. Oliwia cały dzień z Labubu w Zakopanem, ja cały dzień z Labubu w Zakopanem i dziad cały dzień w Zakopanem. Tak w skrócie. Wczoraj właśnie otworzyli te pierwsze pudełeczka i macie takie same. I ja się troszkę...
Stasiek ma, Stasiek ma grubszego, a ja mam chudszego.
Ja się trochę boję jednej rzeczy, że wszystkie te pudełka, bo one były zamawiane z AliExpress, z AliExpress.
Będą takie same.
<laughs> Ej, powiedz...
Media Expert.
<laughs> powiedziałam to jak taki dziadek albo babcia, co się myli.
Mega Expert.
Jak, jak moja mama mówi zawsze? Ali, albo twój tata. Ali, nie AliExpress.
Espre, espre, nie, Ali.
No tak śmiesznie przekręcają, ale dobra, nieważne. Mam też pomysł dotyczący Labubu. Wybieramy się dzisiaj na Krupówki, tam jest mnóstwo atrakcji, połazimy sobie po mieście. Na pewno pójdziemy gdzieś na obiad, bo jesteśmy już po śniadanku wyszykowani. I jeszcze ja planuję, ale to tylko ze Stasiem, bo Oliwka tutaj jest w drużynie dziada, piknik widokowy z Labubu, ale ja myślę, że dziad na to pójdzie, bo on mnie bardzo, bardzo kocha i ja jestem najlepszą żoną ever i on się zgadza na wszystkie moje pomysły, ale wracając do Labubu, biorę ze sobą dwa dodatkowe Labubusie, Lafufu, bo to wiecie, z Ali... AliExpert ciągle mi się, dobra, nieważne. I jeżeli ktoś rozpozna nas na Krupówkach, podejdzie do nas, nie wiem, poprosi o zdjęcie, bo na przykład wczoraj szliśmy i dziewczynka, Daria, a ja mówię, że tak, ja, no i tam cześć, cześć, hejka i ten. I dla dwóch pierwszych osób będę miała te lafufusie. Po prostu damy je w prezencie. Pójdziemy na pi- Pójdziemy na piknik widokowy? Pójdziemy, proszę. Tak? Dobra.
Pod warunkiem, że niszczymy te wszystkie labubu, co mamy.
Nie, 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 no jakie takie?
A, to nie.
Co tata gada? Co to za głupie warunki? Dobra, więc Stasiu, wybieraj swojego Labubu.
A mogę ja wylosować im?
Do, no możesz, chyba że...
No to ja Stasiu to wylosuję.
Losowanie!
Ale ja chcę tego, ja chcę tego stojącego.
No.
Ja to tego.
Dzisiaj y, zajmujemy się tymi. Te stojące jeszcze będą Oliwka niedługo, bo tutaj jest <laughs> bardzo dużo pomysłów na Labubu. Ten jest dla kogo?
To Oliwii. To Oliwii.
Oliwii?
Tak.
Dobra.
Proszę bardzo.
Tylko poczekaj, to otworzymy wszyscy razem. Ten dla Stasia teraz?
Mm.
Nie tego. Ja ten tego.
<laughs> Nie, tego nie.
Z tych nie, tych, z tych tylko.
Ten jeszcze nie. Dzisiaj, dzisiaj robimy te i dla mnie...
Mamo, przynajmniej.
No Dawid, poczekajcie na mnie, bo wszyscy razem otworzymy. Dobra, idziemy do stołu. Dawajcie! I chciałam was jeszcze bardzo, bardzo przeprosić za problemy z ostatnimi filmikami, bo wkradł się tam mały błąd i troszeczkę to jest mojej winy, bo ja miałam zły język ustalony, ustawiony jakby pod filmikami i kiedy YouTube włączył automatyczne dubbingowanie, to wtedy tam się ścieżka jakoś dźwiękowa zmieniła i mam nadzieję, że ten problem został już rozwiązany, a jeżeli nadal macie problem, to piszcie w komentarzu i ja podpowiem wam, jak go naprawić. A teraz już nie gadamy.
A ty masz jakiś problem?
Ja mam problem z tobą, tylko i wyłącznie, jak zawsze, bo y, nie wiem, czy ja będę wnosiła te rzeczy na piknik widokowy z Labubu, czy ty. O kurde, Feluś!
To jest ten, co ja miałam.
Fajny, bardzo ładny, hehe on jest. Hehe, pokaż go.
Tego.
Jaki jest poziom lafufowości?
A. Pokaż, pokaż.
Więc Stasiek zajmuje się dzisiaj w Zakopanem właśnie tym lafufusiem.
Pokaż.
Proszę bardzo. Jakiego byś chciała trafić najbardziej?
Tego czarnego.
A, tego czarnego sekreta, albo...
Albo tego, albo tego, albo tego.
Dobra, okej.
No wszystkie
No dobra, no to dawaj, otwieraj i zaraz się okaże. Z kim spędzisz cały dzień, oprócz oczywiście ze swoją kochaną rodzinką? Co jest grane? Ej, jaki fajny!
Sisi.
Cytrynkowy! Mega fajny! No to teraz, słuchajcie, przyszedł czas na twoją ukochaną żonę, czyli mnie.
Ładnie. Mamo!
A ja mam lepszy pomysł.
Robiliśmy.
Ja tobie otworzę.
Nie, nie, ja nie chcę, nie, nie!
Tak, tak, tak. Nie otwieraj.
Nie no, Dawid, zabierasz mi radość otwierania, nie! Daj, otworzysz na pikniku, nie!
Proszę. Nie. Ty chcesz ode mnie dużo rzeczy, a ja żadnej nie dostaję.
To jest niesprawiedliwe! Ja wymyśliłam ten challenge, dlaczego ja nie mogę otworzyć Labubu?
Chcesz, żeby było na odcinku widać, jak otwieram? To dawaj.
Pójdziesz ze mną na piknik widokowy?
Nie.
Jak nie, no to dawaj to Labubu. Pójdziesz ze mną, Stasiu?
Ja stawiam, że będę miał dadę.
Dadę?
<laughs>
No dobra, to by miało jakiś sens. Ty jesteś Dada?
Teraz ja.
Dawaj.
Patrz.
Co to? To jest ten?
No. Dada.
Poczekajcie.
Nie!
Mamy wszystkie po kolei otworzyliśmy.
Dada.
Nie, stop! Stop!
Nie, no to jest ten. Fajny, ten z tymi oczkami.
Sekrety!
Nie, to nie sekret, to jest ten.
Wymienimy się.
To jest ten na pewno.
A.
Ej, to nie jest.
No. To nie jest ten, to jest różowy, sekretny.
Nie, poczekaj.
No tak.
Czarny, ale tu jest czarny sekretny.
Nie, no może, a może ten sekretny czarny jest w tamtych?
A gdzie jest różowy?
No nie, to będzie jako szary chyba.
Nie.
Nie wiem, napiszcie w komentarzach, widzowie, czy Dawid trafił sekreta.
No bo jest...
Nie mam pojęcia, no bo ten jest taki jakby bardziej beżowy.
Nie, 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 to jest ten Dada, bo ma serduszka w oczach.
Beżowy. Okej, no dobra.
A zamienimy się, mamo?
Nie, ja chcę
Nie.
Mi się on nie podoba.
tego, nie, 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 ja biorę tego.
Jak bierzesz?
Daj, no, ta, no to ja w końcu uczestniczysz w tym challenge'u, czy nie?
Po prostu sobie go trzymam.
No, da, ale w sumie zobacz, jak ci do koszulki pasuje. Zobacz. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Idę po drugie.
Nie, Stasiu.
I teraz, o matko jedyna.
Zamieńmy się.
Labubu pierwszy raz będzie jechał Uberem w Zakopanem, bo nasz dada zamawia Ubera i lecimy na miasto.
Już mogę zamówić?
Tak jest. Zobaczcie, Labubu spakowane, dwa pudełka. Ja już tego swojego podczepiłam tutaj do plecaka i ruszamy. Czekamy na taksówkę, ma być za sześć minut. Dzieciaki pozamieniały się tymi swoimi lafufusiami i tak jak widzieliście kolory, no to teraz jest inaczej. I Oliwka podczepiła, podczepiła, słuchajcie, do swojej torebki dwa, bo Stasiu nie miał gdzie przyczepić. Tak jest? Dojechaliśmy do centrum i teraz słuchajcie, idziemy z naszymi labubusiami do Be Happy Muzeum, czyli do bardzo fajnego miejsca. Stasiek był tam, jak był bardzo, bardzo malutki, więc nic nie pamięta. No zobaczymy, czy mu się spodoba. Oliwia zauważyła automat do wyciągania pluszaczków i razem ze swoim Labubu będą podchodzili.
To są moje jedyne drobniaki.
Ja ci jak coś dołożę, nie wiem czy, czy no bo to może pięć złotych i mo- może być po złotówce dwa albo cała piątka.
Ej, mam jedynkę?
Piątkę musisz wynaleźć, no i zobaczymy. Ja ogólnie myślę, że to jest niewykonalne, ale no może Labubu, usiądź sobie, może Labubu przyniesie Oliwce szczęście.
To będę patrzyka. A mogę ja już oba? Ale ty mi włożysz, bo ja się boję.
Trzymam kciuki, żeby Labubu przyniosło szczęście. Uwaga! Proszę bardzo.
Mm.
To nie przyniesie picie, nie?
Da, tata, dawaj.
Ja?
Ty masz wyciągnąć?
No
Ja sobie.
No ciekawe, czy wam się uda, czy nie.
krykaj. Krykaj.
Łapie, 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 łapie. Nie.
Nie, dlatego...
Mówiłam, że nic z tego nie będzie, a słuchajcie, Be Happy przeniosło się w ogóle z Krupówek, prawdopodobnie tutaj, bo to jest w ogóle inne miejsce. Całkiem inny budynek, zobaczcie, o, donacik, yy, jednorożec. Zobaczymy, jak będzie w środku. I tu jest jeszcze jakiś nowy Yeti House. Ej, Yeti w ogóle pasuje mi do Labubu, nie, Stasiu?
Dawid zamówił mi kawkę specjalnie pod kolor mojego Labubu. No i Stasiek teraz jeszcze podkrada marshmallowy. Ale są w kolorze twojego Labubu, wiesz? Te. Słuchajcie, wchodzimy. Zobaczcie, jak już tu jest ładnie. Jak tu jest pięknie. Wow, ej, no super. Idealne. Ej, te nasze pastelowe Labubu tak tutaj pasują. O, hit. Labubu na jednorożcu. Ej, to ja też dokładam.
Jestem
Team Dream, Team Dream. <laughs> Tutaj jakieś fotki. Ale pięknie!
Jestem królem Yeti.
Ale to jest miejscówka, słuchajcie. Ej, Staś, tu jest Barbie i Ken. Nie, no tam też. Nie, do góry, do góry idziemy potem. Ale słuchajcie, to jest po prostu punkt obowiązkowy w Zakopanem.
Tam ciemno.
To zaraz, zaraz, no. Teraz Oliwia jest królową lodu ze swoim Labubu. Schodzimy na dół, chociaż Dawid twierdzi, że tu nic nie ma. Zapraszam na dół.
Nie, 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 nie.
<gasps> Myszy! Co? To jest jakiś mini dom myszy.
Pierwszy raz ja się pomyliłem.
Ale hicior! Ej, a tam? Ej, to jest jakiś skrytka dla Labubu.
Labubu.
Ale to będziesz... Jak potrzymajcie Labubu, jak dzisiaj jest dzień atrakcji z Labubu? Ale fajnie tutaj. O, nie, to nie jest golf. To jest żółw jakiś.
Proszę, potrzymać Labubu. Szybko zobaczyć.
Co jest? O matko! Jakiś mini dom myszy. Cała rodzina mysz! Królowa myszek! A gdzie twoje Labubu? Oho! Pierwsza atrakcja bez Labubu! Ja muszę pilnować cudzego Labubu!
Nieprawda.
A zobaczcie, co ja wymyśliłam. Mój Labubu jest przywieszony do y, bransoletki. Proszę bardzo. Ej, ja mam chęć zrobić zdjęcie w tej pułapce na myszy, ale nie wiem jak. Teraz następne piętro i już słyszę zachwyty Oliwki i Stasia. Labubu oczywiście idzie z nami. Ale sceneria, ale wiecie, co ja chcę powiedzieć? Oliwka, powiem ci, że nie wiem, co by musiała zrobić, bo ona ciągle zostawia swojego Labubu dla mnie.
Ej, portal!
A Stasiu ma cały czas ze sobą. Więc Stasiek, ty masz więcej punktów już niż Oliwka. Automatycznie.
Skakuj. Skakuję z nim. Poczekaj.
Ostatni pokój i zobaczcie, co tu się odwala. If you happy, coś tam, coś tam.
Stasiu tu.
Stasiu, zobacz, zostawisz go.
Labubu dzisiaj naprawdę mają super dzień z nami. Odwiedziliśmy króliczki. Kiedyś też tutaj byliśmy. Czy Labubu to też taki królik, Oliwia?
No.
Zobaczcie, my tutaj z króliczkami. A Dawida pan nie wpuścił, bo jest dziadem.
Pilnuję marchewek.
Nie chciał cię pan wpuścić, powiedz, jak spojrzał na ciebie. Nie, wiesz dlaczego? Bo nie masz Labubu. A króliczki odwiedziliśmy, bo przecież Oliwka marzy, marzy o tym, żeby mieć królika.
Odsuńcie się. To,
Skoro dzisiaj cały dzień atrakcji, to lecimy teraz do Parku Harnasia, czyli takiej wielkiej sali zabaw. Niech się dzieciaki wyszaleją.
to ja jestem, prawda?
<laughs> A potem lecimy na obiadek. Labubu odpoczywają, dzieciaki szaleją i rodzice też odpoczywają. Słuchajcie, tutaj jest nawet taki kącik, że książki można wziąć, książki i z kawką na przykład sobie posiedzieć, a dzieciaki mają wielką salę zabaw i zawsze w sumie jak jesteśmy w Zakopanem, to przychodzimy właśnie do Parku Harnasia. Więc teraz, ale tu jest fajnie chłodniutko, bo trafiliśmy na taką piękną pogodę. No i dzisiaj atrakcje, stragany i tak dalej, a jutro już lecimy na szlak. Ja myślę, Oliwia, że to powinno iść tam. Weź Stasiowi.
Tutaj?
No, ale poczekaj, a weźcie też mojego, bo mi nie zaliczy atrakcji tak to.
Okej, zaraz zobaczycie.
No dobra, to ja idę z wami. Słuchajcie, no ja nie chcę tutaj być, wiecie, stratna punktowo, dlatego że... Yy, no dlatego, że przecież na końcu odcinka zostanie wyłoniony zwycięzca, kto otwiera kolejne Labubu. Więc moje Labubu zjedzie sobie na zjeżdżalni, tylko <laughs> powiedzcie mi, jak ja mam tam dotrzeć. O kurde, tu są jakieś zęby. Czy ja tu przejdę? O ludzie, o ludzie! Matko jedyna, dobra. <gasps> Matko! Okej. Dobra, powiedzmy, że to się uda. Idę przez drabinki. I zobaczymy, czy ja w ogóle dojdę do tych kulek. Ehe. Siema, Stasiek.
Ale wyleciał.
A wy tam? A moje tu będą zjeżdżać. W kulkach. Dobra, idź Labubu. Idź Labubu. Wiem, że to nie powinno... A nie, no dobra. To wejdziemy z nim. Matko, co ja robię?
Idę do ciebie.
Co ja robię, Stasiek? Okej. Ej, właśnie to jest spoko, bo tutaj nawet dorośli się mogą bawić.
Chodź, dawaj. Dawaj, patrz.
Dawaj, ja Labubu moje zjeżdża.
Pokaż.
Wow!
A patrz na to!
Stasiek, złap mojego Labubu na dole. Dawaj, bo on zjeżdża, ma atrakcję. Gotowy? Trzy, cztery. Uuu! Ja myślę, że Labubu to mają taką atrakcję tutaj. Stasiek krzyczy tam z tyłu, że robi szklany most jak ze Squid Game. Oczywiście ja nie wiem, skąd on w ogóle to wie, ale pewnie z jakichś shortsów, bo przecież on nie oglądał Squid Game. Ale tutaj jest fajnie, tu jest tak po mojemu, słuchajcie, bo ja bardzo lubię takie klimaty.
A czy tata gra z Oliwką w piłkę?
To pierwszy!
Kto pierwszy! Do wody! <laughs> Szybko! Ej, nie, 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 nie! Nie, przegram, przegram! Powiedzcie mi, co ja mam zrobić, żeby Dawid i dzieciaki e, poszli ze mną wszyscy po prostu na ten piknik z widokiem. Bo Oliwia nie chce bardzo. Stasiek pójdzie, bo on jest moim przyjacielem górskich wycieczek, w ogóle kompanem. On jest w ogóle kochany. Nie mówię, że ktoś nie jest kochany, ale pod względem gór. On ze mną pójdzie wszędzie, chociaż stęka, że go bolą nogi i wszystko, i wszystko. A Oliwka raczej jest taka, że ona woli taki dzień jak dzisiaj spędzamy. Dawid, jego trzeba jakoś przekupić. I ja sobie myślałam, że weźmiemy sobie się napoje, jakieś przekąski, może też kolację na ten widok. A może nawet obiad do kolacji, bo nie wiem, godzinę tutaj na pewno spędzimy, więc wyjdziemy stąd, nie wiem, która będzie godzina. Muszę to przemyśleć. Piszcie w komentarzu, jak namówilibyście <laughs> dziada, żeby poszedł na ten piknik widokowy. Oliwia ze Stasiem robią sobie teraz challenge. Stasiek ma dwie minuty, żeby się ukryć, a Oliwia będzie go szukała. Przecież go widać, co on robi. Szukasz.
Szukam!
Ja wiem, gdzie, ja wiem, gdzie on jest. Oliwia, tylko... Oho, on się grzeje tam.
Widać małą koszulkę.
Co to zachowanie, Stasiek?
Teraz ja! Teraz ja!
Słuchajcie, my jako rodzice wymyślamy atrakcje, mimo że jesteśmy w największej atrakcji. Dobra, teraz zmiana ról. Oliwia wzięła telefon Dawida, a my mamy podgląd na żywo na zegarku. I widzimy, co ona robi. Poczekaj. Jak ona to trzyma? No, co to? Z kostki. Pierwsze labubu rozdane, słuchajcie.
Odłóż to. Nie, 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 odłóż.
A teraz Stasiu z Oliwią buszują na straganach. Pod Gubałówką.
Mi się mega podoba. To jest ten duży, mama.
No.
Mama, to jest ten duży.
Ja cię
Stasiu, to do, do...
Mi się mega ten Charmander tutaj.
kręcę. Mała przerwa na granitę i na loda. Czekamy, bo Oliwka robiła sobie etui z Gaha Life, tak? Wyglądasz wspaniale.
Tutaj!
Moi drodzy, dzisiaj z Labubu zrobiliśmy ile kroków?
osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt.
osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt, ale, ale to jeszcze nie koniec naszych kroków.
sześć przecinek sześćdziesiąt pięć kilometra.
Mieliśmy wjeżdżać na Gubałówkę, ale zrezygnowaliśmy, bo byliśmy już tam pięćset tysięcy razy i w sumie musimy gdzieś iść na obiad, więc...
Ale mi odmrożą zaraz ręce, tak jak trzymałam chłodziaki w sklepie.
Dawaj.
Dawaj, teraz ja.
Mmm.
Jak trzymałam chłodziaki w sklepie.
Mega dobre. No pokazujcie to nowe etui, co?
No ale to założymy, tak?
No tak, zmiana od razu
Założymy.
Ej, śliczna.
będzie.
Schowaj sobie.
Podoba ci się?
Pokazuj. Ładne, fajne, no. Kolejny szczęśliwiec to jest Oliwka i dzisiaj mamy Labubu do rozdania. I dziękujemy bardzo za zaczepienie, bo już mi to ciążyło w plecaku.
Tylko mam małą prośbę, czy możesz otworzyć i zobaczyć, co trafisz?
Zobaczysz, jaki trafiłaś?
Mamo, pójdziemy tam.
Tak, pójdziemy zaraz, Stasiu.
A tam jest patrz.
A jakiego byś chciała może, powiedz, trafić tutaj, masz z tej strony?
Ja bym chciała... Dada.
Który to jest ten? Dobra, no to trzymamy kciuki, żeby się trafił.
Ja dzisiaj go trafiłem.
No, ty trafiłeś. Robimy sobie dzisiaj takie dwadzieścia cztery z Labubu. A i też masz ładnego. Krupówki dla rodziców z dziećmi to jest po prostu y, szkoła przetrwania dosłownie, bo wiecie, pełno straganów, to chcą, to chcą. Y, kupiłam pod dzisiejszy odcinek specjalnie saszetki z Labubu. Y, dla mnie, dla Stasia i dla Oliwki. Idziemy, słuchajcie, na...
Daj no.
Oliwia jest przerażona, ale... O, i teraz możesz sobie zobaczyć, że to wolno, ale ty zawsze się boisz, a potem mówisz, że jest super. Ruszamy do góry. Oliwka przerażona. A nie, jeszcze nie ruszamy, bo musimy poczekać, jak, jak dosiądą. Damy radę. I będziemy z siebie dumni. I sama z siebie będziesz dumna. No, Labubu to na pewno dzisiaj się takiej atrakcji nie spodziewało.
Ja też nie, bo ja mam lęk wysokości.
No, takiego widoku to słuchajcie.
Ej, patrz tam!
Nie ruszaj się.
Pięknie, co?
Zobacz tam, znaczy tam.
Nie ruszaj się.
Oliwka jak jest? W skali od jeden do dziesięciu.
To rusza.
Nikt nie rusza, ruszamy my chyba. Ty nie... <laughs>
Jezu. Błagam, jak my staniemy tak.
Tak. <laughs> Nie staniemy, Oliwia! Dawid jest przerażony.
Nigdy więcej na to nie wejdę.
Ej, wszyscy są przerażeni, tylko my. My już w dół. Tylko yy, Stasiu ze mną ma.
Zobacz, jakie mam ręce spocone.
<laughs> Dawid.
Ja pierdzielę, pozdrawiam Mateusza.
No bo Mateusz, mówię, Mateusz ma lęk wysokości, to bardzo.
Próbować, ale bez tych tych.
Najlepsza, najlepsza. I co?
Dobra.
Słuchajcie, oni nadal chcą kupować rzeczy. My z Dawidem już nie mamy sił dosłownie. Oni buszują ciągle po straganach i nawet już tego pikniku mojego nie będzie, bo jest za późno, już się ciemno robi. Co to jest, Oliwka? O matko, znowu brainroty, znowu Labubu. Ej, w ogóle to my nie jesteśmy oryginalni dzisiaj, wiecie? Bo całe Krupówki, nie to, że na straganach jest zawalone Labubu, tylko wszyscy ludzie, tak jak ja tu, o, mam przyczepione Labubu, to wszyscy chyba sobie zrobili dzień z Labubu. I ja się czułam jak, nie wiem, wszyscy ściągnęli. Albo ja ściągnęłam. Dobiliśmy do domku, ale...
A gdzie jest tata i Oliwia?
Nie wiem, sprankowali nas chyba. A, myślałam, że nas sprankowaliście. Idziemy do Żabki?
Nie no, ja już pójdę sam.
Jeszcze?
Nie!
Dobra. Jestem mega ciekawa, co trafiło się Zosi, no bo Oliwce to widzieliśmy dzisiaj. Tu w ogóle nasz Saigon Labubu. Musimy troszkę ogarnąć, ale <laughs> Oliwia, ja nie myślałam, że tyle nam się zejdzie dzisiaj łażenia po straganach, po jakichś atrakcjach, po jakichś muzeach, po jakichś kołach. W ogóle Oliwia to była przerażona tym kołem.
Łap!
I Bulbazaur kupiony. Ej!
Bulbasaur! Rus!
Pokazałam go z, pu z pupy strony.
Rus!
Proszę bardzo, bardzo.
Rus, Rus!
Proszę bardzo, jest Bulbazaur. Tak jak chciałaś. Jeszcze Pikachu szukaliśmy, nie?
Tak, Pikachu.
Ale, ale było takie tandetne materiały.
Ale nie, ładny był jeden.
Proszę, trzymaj.
Nie był taki pognieciony.
Przed nami jeszcze unboxing saszetek, bo ja kupiłam saszetki Labubu jeszcze. Ej, wszyscy!
Mogę otworzyć Labubu.
Wszyscy chodzą z Labubu. Zastanowię się.
Wszyscy z takimi ładnymi.
Wszyscy, ale, ale wszyscy!
Wszyscy.
Nigdy nie widziałam tyle ludzi z jednym typem przywieszek. Przy torbach, saszetkach, portfelach.
I dużo miały czerwone.
Czerwonych Labubu?
Love.
To jest prowizoryczna, prowizoryczny statyw w kuchni, ale poczekajcie, bo, bo może zapalę tutaj jeszcze jedno światło. O, dobra. I teraz może będzie lepiej. Zrobimy unboxing mojego plecaka. Y, oczywiście Labubuś, ten, który był z nami.
Mama, wiesz, że ten Labubu zielony, nie?
I tu jest tak. O!
Oczy mu wyjdą.
Jak mu oczy wyjdą?
No jak ci...
Zobaczymy, co w ogóle się kryje w tych śmieciuchach, saszetuchach z Labubu.
Ja chcę jedną otworzyć, mogę?
Stasiek kupił jeszcze, no ja kupiłam ogólnie trzy. Dla mnie, dla ciebie i dla Stasia. Poczekaj, to są Staśka. Jedna jest twoja.
Mm, ciekawe, czy będę mogła jedną.
No nie wiem.
Serio?
No nie wiem, nie wiem, tak mi się wydaje.
Kupiłaś mi?
No i te zostawimy sobie na koniec, więc ja to chowam, bo jak Staśkowi się przypomni...
Ja myślałam, że ty mi kupiłaś.
Nie no, weź sobie tą jedną niebieską.
Okej.
I otwórz.
Okay. A mogę teraz?
No możesz. Chłopaki przynieśli minecraftowe lody. Wreszcie znalazłeś, co? Przyszłam na górę tutaj do sypialni, wzięłam pudełeczka, które nam zostały, dobrze.
To jest mój!
I mamy trzy.
To twój. Okej, ja otwieram.
Tylko poczekaj, Stasiu.
Mogę ja usiąść?
Za chwilkę sobie usiądziesz, tylko ja najpierw sobie na jednym kolanie wciskasz się.
O!
To tak, cy cytrynek, ten miętus, taki miętowy.
A! Patrzcie.
A Stasiu, poczekaj, ja ci zaraz zejdę, co? Ten szarawy taki.
I jeszcze jeden miętusek i Oliwia poszła po tego mojego różowego. Zuzia, Zosia, Zuzia? Zosia chyba.
Nie, Dawid!
<laughs> Tak, ale Zosia nie wiem jakiego trafiła, bo przy nas nie otwierała.
Sekretnego! Ja...
A, i jest ten mój, słuchajcie, więc kończymy dzień z Labubu. Oczywiście z Labubu, otwierając Labubu.
Ej, gdzie mogę uciąć, no.
Ja nadal jestem w szoku, jak cały świat łazi z Labubu.
Mogę otworzyć?
No tak, otwierajcie z tyłu i ja... Poczekajcie i nie mówcie mi, jakie trafiliście, dobra? Ja będę zgadywać, okej? A ja sobie tutaj postaram się tego mojego jedną ręką, o, jeszcze go z tyłu otwieram. Dobra. Nie, ej, ale w ogóle wiecie, że jakieś inne Labubu też na Krupówkach widziałam? Dobra, teraz poczekajcie, bo ja to będę musiała prawdopodobnie sobie ugryźć. Żeby otworzyć. Okej. Eee.
On ma sekreta!
No, Oliwia, co ma?
Ja mam takiego samego.
Cytrynka? <laughs> A ja, Stasiu, wyjmij. Nie mówcie, że ja mam fioletka. Ej, zobaczcie, on, o, on, on czekał na mnie.
No to ja mam znowu.
Więc co kryje w sobie? Co tu jest grane? Saszetka z krupówek z Labubu za dychę. Dobra, po pierwsze karty.
Ja trafiłem sekretnego.
Takie. <laughs> Znowu? Ej, ale ta jest ładna karta, fajna jakaś.
Ej, stop! Ej, trafiłem sekretnego!
I uwaga, Labubu na motorze.
Trafiłem sekretnego!
Pokaż, co ty masz tutaj.
To, to czarny.
Stasia i mój na jakimś motorze, skuterze. A Oliwia co trafiła? A. Ej, Oliwię prześladują te cytrynkowe. Cytrynę znowu trafiła. Cytrynkę.
Ma to.
Dobra, więc y, ja jako rodzic po spędzeniu całego dnia z Labubu i w ogóle w, w obecności tylu straganów, rozpraszaczy i zachęcaczy dla dzieci y, mam taką głowę, dosłownie. No i skorzystaliśmy z multum, naprawdę multum, multum atrakcji tutaj w Zakopanem. Było, było bardzo fajnie i taki dzień wykorzystany. Gdybyśmy wstali wcześniej, no ale przecież nikt nas nie goni, to jeszcze byśmy więcej skorzystali, no bo mielibyśmy jeszcze ten piknik widokowy, ale moja rodzinka obiecała mi, że pójdziemy na niego jutro na pożegnanie, bo pojutrze będziemy wyjeżdżać, znaczy wy jak to oglądacie, to te filmiki w inny dzień są wstawiane, ale my we wtorek stąd uciekamy raniutko i jedziemy w inne miejsce, na inną miejscówkę, też na wyjazd wakacyjny, więc słuchajcie, mam nadzieję, że miło spędziliście czas i mam nadzieję, że YouTube rozwiąże ten problem z oznaczaniem moich filmów, że one są w języku angielskim oryginalnie, bo nie są i ja już mam wszystko zmienione, pozaznaczane, że język polski, a wiem, że część z was tego nie słyszy, jakby są jakoś źle odbierane te filmy, więc trzymam kciuki, bo jeszcze nie wiem, jak ja to będę publikować, że ten problem się rozwiązał. Ja tam nawet pisałam, że z prośbą o pomoc, żeby oni mi jakoś pomogli to zrobić, no bo jeżeli coś wstawiam, to chciałabym, żebyście mieli jak najlepszy odbiór i, i po prostu, żeby miło się oglądało, więc widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Pa, pa!